Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Witam na pomeczowej konferencji prasowej Anwil Włocławek MKS Dąbrowa Górnicza 112-88. Przedstawiciele gości jako pierwsi, trener pan Michał Dukowicz i zawodnik Robert Johnson. Na prośbę trenera zawodnik wypowie się jako pierwszy. Troszeczkę reguły z rodem z Ligi Mistrzów. Robert, can you share with us your comment on the game, please?
I think we did a good job early on of coming out and trying to have enough energy to keep ourselves in the game. I think as the game went on, we didn't make the proper adjustments as a team with defense and trying to get consecutive stops in a row. And then we let it get out of hand at a point, and it was hard to come back from that.
Więc zdaniem Roberta, oczywiście wszyscy też widzieliśmy, zespół MKS-u bardzo mocno starał się nie odpuszczać w tym spotkaniu, bardzo mocno starał się pokazać z jak najlepszej strony, miał energię do pewnego momentu, później ta osłabiona rotacja spowodowała, że Anwil złapał swój rytm, zespół nie dostosował się, zespół MKS-u nie dostosował się do tych warunków meczowych, do tego, że Anwil coraz bardziej prowadził i zakończyło się to przegraną we Włocławku. I przed nami wypowiedź trenera zespołu gości, pan Michał Dukowicz, proszę bardzo.
Dobry wieczór, czy dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Włocławka. Na początku chciałbym powiedzieć, że życzę im jak najlepiej, dlatego nie staraliśmy się ani przełożyć meczu, bo wiem, że zaburzyłoby to przygotowania do meczów Champions League. Także potraktowaliśmy ten mecz serio, staraliśmy się jak mogliśmy. Natomiast ewidentne braki kadrowe nie pozwoliły nam nawiązać skuteczniejszej walki. Natomiast chciałbym serdecznie podziękować moim zawodnikom za włożony trud w ten mecz. Widać było, jak Robert nawet opuszczał konferencję, że po prostu dał z siebie wszystko i podobnie zresztą wydaje mi się, że pozostali zawodnicy również. Z pozytywów na pewno bardzo się cieszę, że Patryk Wieczorek wrócił do nas i naprawdę zaprezentował się z niezłej strony, rzucił 14 punktów i na pewno to uważam za plus. Jeżeli chodzi o nasze braki, to nie jest wytłumaczenie, absolutnie nie będziemy się tutaj tym sugerować. Natomiast no, musimy zrozumieć, że nie jesteśmy w stanie w 6 czy w 7 zawodników utrzymać pewnej intensywności gry i niestety było to widać przede wszystkim w obronie. Jeszcze raz gratulacje dla zespołu z Włocławka, życzę im wszystkiego dobrego i powodzenia w Champions League i jeszcze raz dziękuję swoim zawodnikom za ten mecz.
Tyle trener zespołu gości. Czy mamy pytania o trenera?
Witam na drugiej części konferencji prasowej. Anwil Włocławek 112, MKS Dąbrowa Górnicza 88. Razem z Państwem przedstawiciel zespołu gospodarzy, trener Igor Milicić i zawodnik Jakub Karolak. Zaczynamy od trenera. Poproszę o komentarz trenerze.
Znowu pokazaliśmy dwie twarze, które jedna, która jest dobra, która jest granie z zaangażowaniem, dzielenie się piłką, granie jak zespół, i druga, która jest bardzo zła, gdzie gramy indywidualnie, gdzie nie pokazujemy effort w obronie, gdzie zawodnicy z ławki wchodząc nie dają to, czego oczekujemy. I tak naprawdę przygotowując się do tego meczu, daliśmy sobie jakieś założenia. Wynik jest na pewno drugorzędna sprawa, bo zespół z Dąbrowy przyszedł tutaj mocno osłabiony, które, tak jak mówię, nie wykonaliśmy tak, jak się założyliśmy. Te punkty, które są zdobyte, 112 punktów dla kibica są fajne, bo kibic patrzy tylko na punkty, a jest dużo większe, dużo ważniejsze i dużo więcej szczegółów, które naprawdę nie robimy tak, jak powinniśmy robić. Musimy cały czas pracować, żebyśmy się stali prawdziwym zespołem, który nie pokazuje dwa oblicza.
Tyle trener Igor Milicić. Kuba Karolak. Poproszę o komentarz, Kuba.
Dzień dobry. Po pierwsze chciałbym pogratulować drużynie z Dąbrowy występu, bo w bardzo okrojonej rotacji starali się nam z całych sił postawić. A co do meczu, to tak jak trener wspomniał, zagraliśmy dwie różne kwarty, dwie różne połowy, gdzie teoretycznie o tej pierwszej powinniśmy zapomnieć, bo była w naszym wykonaniu słaba. A druga połowa była ciut lepsza. W trzeciej kwarcie dobrze ograniczyliśmy Johnsona w ataku i tak powinno to wyglądać cały mecz, a niestety nie wyglądało. Dziękuję.
Tyle komentarzy ze strony przedstawicieli zespołu gospodarzy. Czy mamy pytania?
Panie trenerze, czemu Chase Simon dzisiaj zagrał tak krótko?
Na początku meczu zgłosił ból i nie chcieliśmy ryzykować w dalszej części meczu.
Dziękujemy. Czy jakieś jeszcze inne pytania? Pytań brak. Widzimy się w środę na meczu za jakim.